Cześć wszystkim. Witajcie. Dzisiaj dzień na podanie gołąbkom probiotyku i elektrolitów. Tam jeden pan pytał się w komentarzach, co podaję. Także zobacz sobie, ja daję coś takiego. Robak tysiąc, Brocampa. E, daję, jest tych to gołąbków trochę. Na początku dawałem dwie miarki na jeden litr wody, a teraz daję trzy miarki, trzy litry gdzieś równe, trzy miareczki, raz, dwa, trzy, trzy miareczki. Zamykamy. Karma już jest przygotowana też dla gołąbków. Karma dla krótkodziobów w tym roku stosowana u mnie. Sprawdza się. Zakwaszacz, ale to dzisiaj zakwaszacza nie, nie dostaną. Odkładamy. No i tutaj woda odstana, nie świeżo nalana, wiadomo. O tak. I trzy litry i to wszystko mieszam i podaję gołąbkom. I tak to wygląda u mnie. Wypiją i potem daję wodę z zakwaszaczem przez kolejne dni. Karma i nic więcej. Tak to wygląda u mnie. Także ja to wymieszam i potem się zobaczymy później. Elektrolit już wymieszany, podany gołąbkom do picia i niech piją. Do jutra już go nie będzie, praktycznie wypiją wszystko. Czekają na papu, ale niech piją sobie. O, niech pije cepelek młody. Nie ma nic, nie? A, zaraz, zaraz dostaniecie. Także zaraz wam nasypię i zobaczymy się później.
Wszystkie ładnie pokarm pobierają. Potem jak zjedzą, to nagram wam krótki też taki filmik, albo, do, albo dodam do tego o pewnym gołąbku. Nic nie siedzi, wszystko pobiera pokarm.
Witajcie wszyscy, witajcie, witam Was ponownie. Chciałem Wam pokazać gołąbka. Właśnie. Chyba, który jest u mnie najważniejszy na gołębniku. Z tego względu, iż bardzo dobrze karmi mi gołąbki. Krótkie oczywiście. Jest to, nie wiem, czy będzie widać, Tipler koroniaty. Kupiłem go kiedyś na O L X-ie. Jak szukałem mamek, byłem bez mamek. Teraz już przez O L X to muszę naprawdę znać hodowcę, żeby kupić gołąbka, bo wiadomo jak jest na tym O L X-ie. To jest tam. Pokaż się, pokaż się tam. Zwykła tiplerka. Ona jest bardzo stara, bo kupujący mi mówił właśnie o tym, uprzedził mnie. Całą parę kupiłem i to bardzo stare gołąbki. Samczyka już od niej nie ma. Ona została. I powiem Wam, że no, najważniejszy gołąb u mnie na gołębniku, z tego względu, iż sama wysiaduje jajka. Ona już się nie niesie. Już się nie niesie. Sama wyhoduje, wysiaduje jajka i karmi mi krótkie. I właśnie taki przypadek, że została sama, latała po półkach. Wrzuciłem jej dwa jajka po motylach, bo też nie miałem gdzie podłożyć, i wysiedziała sama i wykarmiła mi motylka. I po jakimś czasie znowu ta sama sytuacja się powtórzyła. I tak samo podłożyłem motylki i teraz też nie było problemu. Sama wysiaduje i sama karmi. Każdego samca odgoni. Tam samiec nie ma prawa do niej wejść do półki. Zaraz Wam pokażę, jak ona ją puszczę i jak ona wlatuje, wlatuje do półki i, i broni tej półki po prostu przez cały czas. Może tam latać do samców innych, ale... No i to jest gołąbek dla mnie najważniejszy chyba w hodowli. Takich gołębi właśnie szukam, chcę wychować. I jest najważniejsze to dla mnie. Ją puszczę trochę na gołębnik. I zaraz Wam pokażę, jak ona wlatuje do swojej półki. Witajcie ponownie, ja ją tu wypuściłem. I ona już leci, już szuka. Ja tu stoję.
O, już idzie do półki. Nie, o, i już na młodym siedzi. Super, super. Do krótkich to idealna dla mnie. Witam Was ponownie. Chciałem Wam pokazać samczyka, którego ona sama wychowała. Samczyk, motylek. I od początku go karmiła sama. Zdrowiutki. I nie było problemu żadnego. Dlatego mówię, po niej chcę ciągnąć gołąbki krótkie. Chcę, żeby ona karmiła. Tak on wygląda. Leć sobie, leć. Witajcie ponownie, także mówię, z tej samiczki jestem mega zadowolony. I oby takich gołąbków u mnie, jak i u Was było najwięcej, żeby mogły karmić te krótkie gołębie, bo to wiadomo, jest problem z tym zawsze. I żeby nie dokarmiać, mówię, bo u mnie to jest tak, że ja w tym roku nie dokarmiam i do końca musi wykarmić młodego. Nie ma tam pomocy z mojej strony. Tak sobie postanowiłem i tak robię. I mówię, to musi go wykarmić, u mnie młodego nie ma. Zlituj się. Także tyle ode mnie. Niedziela, dzisiaj troszeczkę chłodniej, ale słoneczko jest. Lubię taką pogodę. Gołąbki jedzą. Jutro pora do pracy. I zobaczymy za tydzień, co tutaj będzie nowego w hodowli. Jakieś młode będą się kluć chyba raczej za tydzień. Zobaczymy. Także trzymajcie się i zapraszam do oglądania, subskrybowania kanału. I miłej niedzieli Wam życzę. Pozdrawiam.